Gromda sześć przechodzi do historii. Zwycięski Vasyl, gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Jak ciężka była to walka?
No wszystko szło zgodnie z planem, według tam ostatnie rundy, że tak mi trafił w oko, ale ten. Ale przełamałem to i, i zawalczyłem i wygrałem.
Chyba zamknął ci to oko, co?
Ta, ta, na chwilę było zamknięte, że tak się boksowałem, ale co? Wiedziałem, że wygram i szedłem do końca.
Dobre przerwanie lekarza, jeżeli chodzi o twojego rywala i to no, całą tutaj tę stronę twarzy w zasadzie rozciętą.
Tak, ja myślę, że tak. No,
Czymś cię, nie wiem, zaskoczył? Spodziewałeś się, że tak zawalczy?
no wiedziałem, że tak za, zawalczę i co. Wszystko było rozplanowane według mojego trenera Łukasza Zaborowskiego i to. To, co robiliśmy, wszystko, to wszystko było zgodnie z planem.
Ta awantura na ważeniu, to popchnięcie <laughs> Zadymy było potrzebne?
No, myślę, że tak, tak, ale my tak to, ja to robiłem wszystko dla beki.
Czyli podaliście sobie teraz ręce i wszystko jest w porządku.
Tak, tak, tak jest. No.
A jaki ty miałeś plan na tę walkę? Chciałeś go kończyć w pierwszych rundach, czy, czy go właśnie, nie wiem, bo, no bo gazu miałem wrażenie, że miałeś na dosłownie wszystkie rundy i tę piątą do końca.
Tak jest. Te, mówiłem specjalnie, że tam skończę w pierwszej rundzie. Był też plan taktyczny, żeby on pomyślał, że pójdzie na niego mocno, jak dzik żołądzie i że, i że będę grać w jego grę, ale wszystko było ustawione zgodnie z planem i robiłem po prostu plan na walkę.
Jak twoje dłonie mocno rozbite?
No, trochę rozbite, ale wygrana. <laughs> Także jest git.
sto tysięcy złotych, co z nim zrobisz?
No, no. No już mam tam swoje plany, ale nie będę mówić jak na razie.
Kiedy cię zobaczymy na kolejnej Gromdzie?
No myślę, jak, jak tylko się zagoję, to mogę walczyć.
Masz jakieś nazwisko? Z kim byś się chciał zmierzyć?
Moja, moja cel jest pas Gromdy, tak? Ja chciałbym zawalczyć z Kubiszynem.
Mm, z Kubiszynem.
Tak, tak.
No dobra, ode mnie to wszystko. Ogromne gratulacje. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dzięki wielkie.